I już tylko minuta została do startu do gonitwy szóstej. Międzynarodowa gonitwa dla trzyletnich i starszych kłusaków francuskich. Minuta do startu. Bomba już wędruje w górę. I za minutę rozpoczynamy wyścig. I konie wystartowały! Na prowadzeniu po starcie Sears di Tremblay, za nią Lera Deba, Sears de Tremblay, Lera Deba, ta dwójka na prowadzeniu, wysuwa się też Sibli Dalsi, już przesuwa się na pozycję drugą, Source di Tremblay, Sibli Dalsi, Lera Deba to prowadząca trójka, stawkę zamyka Serenade di Bet. Sears di Tremblay na prowadzeniu, Lera Deba i Sibli Dalsi blisko siebie na drugiej, trzeciej pozycji, za nimi Samba Deletang, Lucky de Gentin. Na prowadzeniu Sears di Tremblay przed Sibli Dalsi, trzecia jest Lera Deba. Nic się nie zmienia, z przewagą Sears di Tremblay na prowadzeniu. Konie na przeciwległej prostej, Sears di Tremblay na prowadzeniu.
Sibli Dalsi, już na trzecie Teti Denuzi.
Teti Denuzi na trzeciej pozycji, Sears de Tremblay na prowadzeniu.
Za nią Sibli Dalsi.
Za nią Sibli Dalsi, następnie Teti Denuzi, Lera Deba i Samba Deletang. Stawka mocno się rozciągnęła. Na czele nic się nie zmienia, Sears di Tremblay na prowadzeniu. Za nim Sibli Dalsi i Teti Denuzi na trzeciej pozycji. Około 1000 metrów do celownika pozostało, Sears di Tremblay na prowadzeniu. Teti Denuzi przesunął się na pozycję drugą. Sears di Tremblay, Teti Denuzi i Sibli Dalsi na trzeciej pozycji.
Połowa zakrętu, 800.
Połowa zakrętu, 800 metrów do celownika. Sears di Trimble na prowadzeniu, ale już atakuje go Teti Denuzi. Wychodzi na prowadzenie. Konie wjeżdżają już na prostą finiszową. Teti Denuzi, 550 metrów do celownika. Teti Denuzi, Sears di Tremblay. Sears di Tremblay i Teti Denuzi. Te konie będą walczyć o pierwszą pozycję. Środkiem przesuwa się Sibli Dalsi, 300 metrów do celownika. Sibli Dalsi na prowadzeniu. Sibli Dalsi. Sibli Dalsi na prowadzeniu, za nim Teti Denuzi. Sibli Dalsi. Sibli Dalsi. Teti Denuzi. Usita przesuwa się na trzecią pozycję. Walczy o drugie miejsce. Sibli Dalsi wygrywa ten wyścig. Sibli Dalsi, Usita, Teti Denuzi, Samba de Letang.
Nie, dobrze. Ty, jesteś pewna?
I jako ostatni kończy wyścig Lucky de Gentin.
I'm her yesterday man. Well, my friends, that's what I am. I'm her yesterday man. Well, my friends, that's what I am. That's what I am. Her yesterday man. Please tell me something. Have you met an angel? Someone too lovely to live on earth? Well, yesterday I thought I met an angel, but she wasn't worth all she seemed to be worth. And oh, what a fool I have been. I was sure taken in. Now I'm her yesterday man. Well, my friends, that's what I am. I'm her yesterday man. Well, my friends, that's what I am. That's what I am. Her yesterday man.
Przed Państwem prosimy o brawa Poworząca, Wanda Górniak i Sibli Dalsi.
Some are the bad kind, some of the others are in between. But all that I can say is she is the worst kind. Well, I think you know what I mean. And yet for all that I say, I take her back any day. Now I'm her.